Witam Was w kolejnym odcinku. Mm, pewnie zauważyliście ludka. Ludzika. Możecie ściągać, yy, możecie zrobić takiego, yy, takiego skina. Ja nie mam, nie może. Krępujcie się, możecie robić, bo wczoraj próbowałem, ale nie mogłem zrobić, nie wiem czemu. No to dzisiaj wam pokażę moją mapeczkę Escape. Lecimy, lecimy na spawn. Nie wiem, czy ona wyjdzie, ale... Czekajcie. Nie wiem, czy ona wyjdzie, ale... Zapewne nie. Ja zaraz zrobię serwa. To dopiero może będę robił mapkę. I będę dawał I P i te różne. Nie, nie to. Też nie to. To. Dobra. Fuck. Zepsułem tabliczkę. Dobra, to już nie ma tabliczek. Nie przejdę. Będziecie pisać, czy będzie fajne, jak wrzucę. Spawnik tak wygląda. Tylko coś mi... Czekajcie, napiszę. Dobra, to tak wygląda. Idziemy dalej. Sorry za lagi, ale nawet dużo stron mam połączonych. Tak, tu jest ten, ale nie chce mi się przechodzić. Kurde, nie chce mi latać. Dobra. Tak wygląda. Fuck, spaliłem się. O, to jest drugi ten. O, tam widać ludzika. Kurde. Może coś podobnego zrobię, ale na serwie. Checkpoint. Dwa checkpointy. Zrobię może na serwie. Dobra. Nie no, może o, no to ten się wpakował w pułapkę.
Dobra. To jest też parkour. Bo ja nie miałem co robić, to parkury robiłem sobie. Kurde, czekajcie. Skoczę sobie. Pu, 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 pu. Jak będziecie chcieli, to podam mnie w komentarzu. Napiszę coś takiego. Fajny widok. Malutka. Tylko że mogę zrobić na ten, ale dobra, już to. Piszcie, czy fajny escape, czy robić na serwie, czy nie. Ale jeszcze całego nie pokazałem. Tu będzie labirynt. Ale to taki ciężki, że mi się nie chce robić. Zrobiłem, a nie wiem jak przejść. <laughs> Dobra, pójdę dalej. Mogę wam tylko tak pokazać, jak to wygląda. Ciemno to nie wiadomo, dużo korytarzy jest, nie wiadomo gdzie iść. <clears throat> No, dalej będziemy szli. Tu jest ta kapsuła. Tu się już przechodzi. Tu, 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 tu. I tu będzie pan budowniczy. Tu będzie chętny pracownik. He. Czekajcie, bo on chyba... O, dobra. Wejdziesz do wyjścia, tu zaraz. To nasz pracownik. Otwórz skrzynkę i weź rzeczy. No, a ja, jak wspomniałem, to są diaksy, nie? To jest nasz wierny pracownik. Dobra. Tu nie, bo tam przepaść jest. Hech. I tak pewnie by nie było. Byście się skapnęli. Tu jest też, ale z lodem. Też nie chce mi się przychodzić. Może kiedyś z kimś. Może niedługo z kimś zagram. Mapkę Escape, przejdziemy sobie na to. Wstawimy. Dobra. Mhm. I to koniec. Hmm, dziękuję. Na przejście mapki. Miało być za, ale dobra. Jeśli macie trzydzieści punktów, czyli że możecie liczyć na y, następną mapkę Escape. Wydaje nam się, że podobało. Że się, że się podobało, nie? Tu też jest ten. To jak coś, to piszcie w komentarzach. Subskrybujcie, łapki do góry, nie?
Piszcie, czy ten, czy chcecie takie mapki na serwie. Ja wam mogę zrobić, ale najpierw będę musiał serwer zrobić. Czekajcie, jeszcze raz się przyjrzymy ludkowi. Grymaśnemu tam jest. Gdzie ten ludek? Może tam? Nie. Nie zdaje mi się. Kurde, taki głupi sam zrobiłem, a nie wiem gdzie ludek. No nie wiem, gdzie on się pojawił. Zniknął, kurde. Ślama, ale ten, ten. Tą mapkę nawet długo robiłem. Przez tydzień chyba. Czy może więcej. Dobra, już nie będę szukał, później się go znajdzie. To subskrybujcie, komentujcie, łapki do góry, piszcie w